Dzień dobry, witajcie na kanale Hafciarski dzienniczek Kasi. A ja jestem Kasia i dziś jest ten filmik, w którym podsumuję wyniki mojego miesiąca hafciarskiego. Tym razem to będzie marzec. W marcu wyszywałam dużo i zaraz o tym przekonacie się. Ja przypomnę jeszcze, że podsumowuję statystycznie, czyli mówię, ile mi to zajęło godzin, ile dni zajęło mi wyszywanie każdego obrazu. Mam kilka części podsumowania, czyli ta część pierwsza to taka część statystyczna i potem idzie ta część, gdzie pokazuję finisze, które zresztą widzicie na swoich ekranach. I zaczynamy. Po pierwsze, ogólna liczba, którą wyszywałam w tym miesiącu, to 106 godzin. I otrzymuje się, że wyszyłam tylko 4 finisze i jeszcze kilka prac wyszywałam, czyli to był taki postęp, ale który nie stał się finiszem. I był start, który też nie stał się finiszem. Co dotyczy finiszów, to zacznę od jednorożca. Jednorożec jest częścią dużego samplera, który jeszcze <clears throat> nie zaczęłam wyszywać, ale może kiedyś zacznę i wyszyję. Ale postanowiłam policzyć go jak osobny finisz. Wyszycie mi go zajęło 1 godzinę i 1 dzień hafciarski. A dalej idę do kaktusów. A kaktusy wyszywałam częściowo w lutym, a częściowo w marcu. I wyszycie mi zajęło 9 dni i więcej niż 17 godzin. Zajęło mi wyszycie wszystkich 4 kaktusów. Bardzo mi się podobają, są bardzo kolorowe i już wkrótce oprawię je. Dalej, następny finisz to chyba będzie dziewczynka. Dobrze, powiem trochę o dziewczynce. Myślę, że bardzo dużo o niej opowiadałam, kiedy wyszywałam ją w pierwszej części marca i pewnie już wiecie, że nie spodobało mi się wyszywanie, bo dla mnie to jest zbyt skomplikowane. Nie otrzymałam prawie żadnej przyjemności, ale obrazek otrzymał się bardzo piękny i bardzo uroczy. I może kiedyś, myślę, że potem po prostu zapomnę wszystko to, co było podczas wyszywania, jak dużo to było backstitchu, jak długo to wyszywałam, a po prostu będę podziwiać piękny obrazek. Teraz co dotyczy statystyk o tym hafciku.
Dziewczynka z sarenką. Zajęło mi to wyszycie 16 dni hafciarskich i więcej niż 36 godzin. Sarenkę wyszywałam najdłużej wśród wszystkich haftów, które wyszywałam w marcu, i liczba godzin, <laughs> którą spędziłam z tą dziewczynką, to jest mniej więcej 35%, czyli można powiedzieć, że połowę marcu wyszywałam, połowę, 1/3, więcej niż 1/3 marca spędziłam z tą dziewczynką. I został ostatni finisz, który miałam w marcu. To jest Czerwony Domek, już nie będę podawać oryginalną nazwę. Nazywałam go roboczo Czerwony Domek. To jest obrazek od firmy Panna. Lubię te kolory czerwone, lubię taki prosty styl, taki prymityw. I zajęło mi go wyszycie. Wyszycie mi go zajęło 5 dni hafciarskich i trochę więcej niż 15 godzin. Chyba to wszystko, co można powiedzieć o finiszach. Co mogę powiedzieć o startach, to wśród tych startów, które stały się finiszami, to jest Czerwony Domek, to jest dziewczynka z sarenką i to jest ten maleńki jednorożec. Co dotyczy prac, które stały się finiszami, ale były zaczęte w lutym, to są kaktusy. I jeszcze jest obraz, który zaczęłam, ale nie zdążyłam wyszyć i o nim powiem potem w postępach. Co dotyczy postępów w tym miesiącu, w marcu, to nareszcie zebrałam się do wyszywania pracy przy samowarze. O tym mówiłam w swoim tygodniu hafciarskim. Tak wygląda ten obraz. I jak widać, wyszyłam taką część mniej więcej. I co dotyczy tego, jeżeli chyba mam gdzieś zdjęcie, jak wyglądała praca do tego momentu, jak zaczęłam wyszywać ją w marcu. I w marcu wyszyłam od tego momentu i wszystko w prawą stronę, wszystko wyszyłam w marcu. No i jeszcze gdzieś tutaj wyszywałam też w marcu, więc sporo nie przybyło na tym hafcie. Obraz jest bardzo duży, no nie wiem, kiedy będę zabierać się za niego ponownie, ale myślę, że byłoby super, jeżeli by każdego miesiąca na kilka dni brałabym go <clears throat> do pracy.
To, co dotyczy postępów związanych z tym haftem. I teraz pokażę jeszcze jeden postęp. Postęp taki. Znowu drzewo, więc ja myślę, że domyśliliście, co to jest za obraz. To jest stara melodia od Mareszki w wykonaniu Joy Sunday. Tak wygląda na dzień dzisiejszy, no, czyli na 1 kwietnia ta praca. I no, wszystko myślę, że widać. Przybyło, nie wiem, gdzieś tu wyszywałam, więc gdzieś tutaj przybyło, bo każdego tygodnia w marcu wyszywam 3-4 godziny, więc jeżeli w marcu wyszywałam 3-4 godziny tygodniowo, to no, mniej więcej 12 godzin spędziłam z tym haftem. Więc ta praca też idzie, przyrost jest. I jeszcze jedna praca, która też jest postępem, bo nie skończyłam. Mimo to, że to niewielki, nieduży obraz, w ogóle to 4 obrazki, więc przypomnę, że to są worki, czyli ten hafcik będzie przeszywać się na worki, który potem jeszcze uszyję. I czyli czemu to jest postęp? Bo po prostu zaczęłam to wyszywać w marcu i nie skończyłam, czyli to jest start i nieskończona praca, nie finish. A tak wygląda oryginalnie ten zestaw. W zestawie jest też taka tkanina dla worków, nici oczywiście i schemat, więc został mi tylko ten. Ta część to bardzo szybko się wyszywa, ale już wczoraj, czyli 31 marca, już nie miałam czasu, więc zdążyłam wyszyć tylko te kwiatuszki, te kwiatuszki i to. To jest wszystko takie jakieś blade, bo w schemacie i na obrazku ten kolor jest taki bardziej wyrazisty, a tu jakoś otrzymało się niewyraziście. No więc to też był postęp. To, co dotyczy postępów w marcu. Czyli w marcu wyszywałam wszystko, co miałam. Czyli nie ma takich obrazów, które by zaczęłam i nie wyszywałam w marcu.
Tradycyjnie jeszcze częścią mojego podsumowania są zakupy. Zakupy albo prezenty, albo informacje o tym, co nowego zjawiło się w moim hafciarskim zakątku. I zacznę od zakupów, które miałam w lutym, bo w lutym po prostu nie miałam takiej części w podsumowaniu. Ten samochodzik już widzieliście, czerwony samochodzik. Ten zestaw pojawił się u mnie w lutym go wyszyłam, już zdążyłam go oprawić, potem znów zwróciłam go do ramiarni, żeby naprawili swój błąd, potem już wysłałam go do swojego taty, bo wyszywałam dla niego w prezencie i została mi tylko okładka, schemat i pozostałości nici. Czyli okładkę pokazuję. I jeszcze jeden zestaw, który nie pokazywałam, ale też zjawił się, czemu mówię zjawił się? Pojawił się u mnie w marcu. To obraz od firmy Owin, ma nazwę Evening Walk, może to wieczorowy spacer, <laughs> może tak mogę przetłumaczyć. Jest to obraz, o którym od lat marzyłam. I myślę, że zauważyliście, że często mówię, że kupuję jakieś obrazy, zestawy, o których kilka lat marzyłam, ale tak naprawdę jest. To nie jest nowy zestaw, ale jak tak długo był w moim koszyku i tak długo na niego patrzyłam i po kilku latach nie znudziło mi się i teraz trochę jest mi lżej, chociaż go nie zaczęłam, nie wyszyłam, ale jest w mojej kolekcji i teraz mogę patrzeć na inne obrazy i marzyć o innych, które może za kilka lat zjawią się w mojej kolekcji też. A więc to, co dotyczy zakupów w lutym. I teraz ta część, taka część w części to będzie, czyli to będzie pokazanie, co otrzymałam na Dzień Kobiet, na 8 marca w prezencie. A pierwszy zestaw to jest taki. Chcę spróbować wyszyć te kwiaty. I widać tylko część schematu. Jakiego schematu? Widać tylko część kanwy, nici. I jeszcze nie rozumiem, ale wkrótce otworzę, pokażę. No więc chyba to są te schematy, albo może i te też. Te nie widać. No kiedy otworzę, to już zobaczycie. Czyli dostałam taki zestaw. Dalej dostałam takie zestawy. To jest shop chyba, tak?
Tu jest bardziej widać, bo tu nie ma naklejki. No dobrze, to jest ta seria, o której mówiłam, z której już wyszyłam małego dzika, małego lisa i małego jelenia. I dziękuję sklep, że zakleiłeś mnie <laughs> jeża, ale tu chyba trochę bardziej widać takiego małego jeża. Będę mieć 5 obrazów z tej serii. Tak, czyli 3. Dalej jeszcze otrzymałam takiego cudownego kota. To jest zestaw z filcu. Już widzieliście mojego niedźwiedzia i to jest jego kolega, ale tylko kot. Widzicie, ma też w sobie takie haftowane elementy na sobie, czyli tak krowa, domek, jakiś staw. Bardzo chcę wyszyć tą butelkę z mlekiem, <laughs> nie wiem czemu. I ciekawa jestem, jak ta krowa przyczepia się do tego kota. To jest jakaś kolorowanka. A to, co dotyczy zestawów, ale jeszcze to nie wszystko. Jeszcze dostałam, no ja go sama wybrałam, dostałam taki organizer na bobinki. Jeszcze nigdy nie korzystałam z czegoś takiego, ale moje mulinki po prostu leżą w worku i 90% to jakieś chińskie kolorki, które nie mogę, no czyli nie ma numerku, ale korzystam z nich, bo są takiego koloru, który potrzebuję. No i chcę, tu jest 60 takich bobinek i chcę sobie zrobić taką organizację, żeby te kolorki było widać od razu, żeby nie musiałam grzebać w tym worku. Chyba kiedy będę to robić, to pokażę. Ja taki organizer na bobinki też mam. Jeżeli że okaże się bardzo dobry, to można zrobić taki, nie wiem, jeden organizer dla niteczek PNK, dla gamy, dla chińskich jakichś no-name <laughs> niteczek i tak dalej. To, co dotyczy części takich prezentów. Teraz pokażę, co naprawdę kupiłam. I to będzie zestaw i kawałek kanwy. Kupiłam to w tym sklepie w Leonarda, czyli dużym sklepie hobbystycznym. To jest zestaw od firmy Panna. Wyszywa się takimi czerwonymi nićmi. A gdzie to są białe nici? A, to są jeszcze białe nici, a sama kanwa jest taka trochę żółta. A nici są takiego koloru nie po prostu czerwony, a tak kolorki, które idą od jasno-czerwonego do ciemno-czerwonego. No jakoś tak. Nie pamiętam, jak to się nazywa. No i kupiłam kawałek takiej kanwy, to jest chyba 14.
Tak, to jest gamma 14, ale potrzebowałam takiego koloru. Taki kolor to nawet nie wiem, jaką ma nazwę, bo no nie jest niebieski, ale nie jest szary. No jakoś taki szaro-niebieski, więc na kamerze nie widać. To jeszcze takie zakupy miałam. Co dotyczy ciekawych wydarzeń w marcu, to zachęcam do oglądania filmiku z Czarodziejskiego Młynu, gdzie pokazałam, jak zwiedziłam wystawę wyrobów rękodzielniczych. To jest osobny filmik na moim kanale. I co dotyczy jeszcze jednego ciekawego wydarzenia, to poszłam do sklepu hobbystycznego i pokazałam troszkę tego, co było, co dotyczy zestawów do haftu, tam worków, kanwy i takich rzeczy zbliżonych do hafciarstwa. Dla tego sklepu nie było osobnego filmiku, ale jest ta informacja w filmiku o moim tygodniu hafciarskim od 1 do 15 marca. Myślę, że marzec był bardzo owocny, jak na wydarzenia, na zakupy, na hafciarstwo i jestem zadowolona z tego miesiąca. <laughs> Dziękuję bardzo za oglądanie, za zostawianie mi komentarzy, za łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!